STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Piłkarska wiosna rozkręciła się na dobre, a to doskonała okazja, by wrócić do systematycznych akcji marketingowych prowadzonych w szkołach. W środę delegacja Górnika odwiedziła szkołę podstawową nr 35 w Zabrzu Kończycach. Na spotkanie z uczniami udali się Denis Janco, Bartłomiej Olszewski oraz Andrzej Trubeha. Na początku wizyty dzieciaki tradycyjnie zapoznały się z bogatą historią i sukcesami trójkolorowych, a następnie same przejęły ciężar prowadzenia imprezy i rozpoczęły odpytywanie gości. Podopieczni trenera Marcina Brosza opowiadali więc, skąd pochodzą, od ilu lat trenują piłkę nożną, a także jakie są ich pozaboiskowe zainteresowania. Na koniec tradycyjnie rozdali mnóstwo autografów i pozowali do zdjęć wspólnie z młodymi kibicami. Niestety, spotkanie mogło potrwać tylko godzinę lekcyjną, albowiem uczniowie musieli wrócić do nauki, a zawodnicy szybko dojechać na zaplanowany na godzinę 11 trening.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.